Siema! W dzisiejszym odcinku zagramy sobie z moim kolegą w Dead Rails. Tematyka będzie tego wideo e, najbogatszy pociąg. Co, co się stało? Czemu nie mogę tego brać? Najbogatszy pociąg, czyli wszystko złote będzie taki najbogatszy. Przed grą trochę kupiłem rzeczy specjalnie, żeby od- tylko od razu po tematykę. WhatsApp, przepraszam, chyba jeśli, jeśli widzicie to. Nie wiem, czy tego widzicie. Teraz idę załadować węgiel. Co kupiłem? Kupiłem kilka opasek, jeden węż, żeby szybciej mogłem biec. Jeśli co, od razu węgiel załaduję i idę. I idę to sobie załatwić. Tak. Pod ostatnim wideo widziałem, było dużo subów. Oj, dużo tych e, wyświetleń. Dziękuję wszystkim, kto oglądał mnie. Dwa komentarze. E, tak. Zapomniałem wam powiedzieć. Jeśli chcecie te dostać, żeby rozgrywałem tego Chicken Jockey'a, to musieliście jeszcze napisać e, swój nick. Jeśli ten kto, te dwie osoby ja widziałem, że chcą, muszą napisać nick. Ja nie mogę. Po co on kupił węgiel, jeśli ja mam, miałem całą? Jedziemy. A, dziękuję temu, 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 temu typowi za to, że <clears throat> nagrywa z nami. Cookid, mój kolega z klasy. Było dużo, było dwa lajki, było co najmniej dwa lajki, dwa nowych subika i dwa nowe komentarze. Jeden był bardzo śmieszny. Nawet. <clears throat> Tak. Na pewno zobaczycie, jak my będziemy lutować wioskę. I coś jeszcze. Tak, coś się stało. O, jestem. Jaka u was tam? Bo dzisiaj u mnie było dobrze. Na W F-ie graliśmy dzisiaj w piłkę. Przed tym rzucaliśmy jakimś, jakąś piłką. Nie wiem, na ocenę. Ja, no, kilka osób dostało szóstkę. Ja też dostałem dzisiaj na... Dzisiaj na czym? Zapomniałem. A, na polskim, tak. Mieliśmy wiersz. Mówiłem chyba wam. Jurus Słowacki w pamiętniku pani Bobrówny. Oj, Zofii Bobrówny. Dostałem sześć minusem. Z recytacją zrobiłem, ale pani się nie spodoba, że bardzo szybko. Oj, panu. Idź stąd, ty wynocha. Wynocha, wynocha, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Piu. O, to też może jest bogate, nie wiem, bogate. A może, nikt nie wie. Nie wiem, gazetka też może być bogata. A może jakiś, nie wiem, tam Elon Musk to i będzie z Elon Muskiem związany. A kto wie, a. Napiszę mu go. Tylko wioska I, i czekajcie, i coś jeszcze. I coś jeszcze. Tak, no zaczynamy gazetkę, nie wiem. Gazetka przecież jest dobra, prawda? No, no to o Elon Musku coś będzie na pewno. Tak, i czek. I nie wiem co, co, szklana butelka. Postawiłem sobie tutaj. Dawaj, jedź. Tak. Kupiłem sobie tego klas wir, tego, tego wilka. Chyba tak, no tego Werewolfa. Chyba tak się nazywa. I, i gramy. Tak, o, mnie ręka trochę boli. Kolejny będzie w niedzielę. Napiszcie, po, o, chciałem was zapytać. Napiszcie pod ten wideo, czy chcecie zobaczyć, jak gram, chyba będzie event w sobotę po Grow a Garden. Czyli, jak mówiłem już, rozwój ogrodu. Chcecie zobaczyć, jak będę grać w rozwój ogrodu? Czy chcecie zobaczyć, jak ja będę grać w Pet Simulator? Napiszcie w komentarzach. Ehm, stój. Stój. Tam są... A, tam są bandyci. Tam są bandyci. Idziemy zlutować, myślę. Później też. Ile? Tak dużo? No i będzie, pro, po, powoli będę money. In the money. Oj, bardzo szybko biegnę. Dobrze. Bierz, sytua. Napiszę. Na bandytów. Na bandytów. Źle trochę napisałem. Ale ja od razu polecę, żeby jak najszybciej. Tak, jest jeden, dwójka, trójka. Trzeci jestem jak Elon Musk. Jeśli wiecie, kto to Jacob, to wiecie. Tak jestem jak on. Pół, pół, leży. Ten Peter Griffin. Co? Jak oni... Co by... Tak wezmę też sobie tam wezmę. Wezmę węgiel, wezmę. O, wezmę sobie pancer. Wezmę i później to zdejmę. Oj, mamy jedną rzecz do sprzedania. Tak. Oj, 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 ale dobrze. Ej, no. Ej, no, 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 no. Ej, myślałam, że więcej będzie rzeczy. Trochę. Okej, wracam. Chodź. O, wziął coś nawet. A, nie mogę. Leć, leć, leć.
I co? Czemu mnie popycha to? I dziwne. Ej, no widzicie, mnie popycha. Go to wioska. Tak, wioska jest? Jest wioska. Tak, stój, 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 zwalniaj. Na pewno musimy wioskę zlutować. Będę brać kilka zombie. Weź. Jest z drugiej strony. Biorę go. Mam dobrą nadzieję na to, że nie zginiesz. Mam tego. Mm, jeden. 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 Mam. Ile wy macie H P? Przecież na hita muszę ich was zabijać. Spokojnie, spokojnie. A. Tak, gdzie jest? Gdzie on jest? Cookid? Spokojnie. Na hita? Prawda? Ja nie mogę. A was jest dużo. Ale już run się robi. Let's go przez to. Szybko tylko będę kończyć. Zlutujemy to i będę kończyć. Nie- Ej, no. Napiszcie mi w komentarzach, czemu ja nie mogę robić długie odcinki. Napiszcie mi w komentarzach, bo mnie to denerwuje. Chcę robić po piętnastominutowe, dwudziestominutowe wideo, nie mogę. Em, tego, bo mi, mi piszą, bo ja zrobiłam tam piętnastominutowe i mi piszą, że za długie wideo. Muszę go skrócić. Napiszcie w komentarzach, jak ja muszę to zmienić. O, trochę jest. Mam trochę, mam trochę. Tak, biorę, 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 biorę i złoto wezmę. I prawie typ zginął. Beka. Tak. I chodźmy mu wszystko, yy, wszystko tutaj powiesimy. Tak. Nie, siedzieć, siedzieć będziesz. Siedział. Sie, siadaj. Ty będziesz tutaj. Złoto. Złoto będzie, złoto, złoto. Jest. A. Tak. M zero, rewolwer wyrzucam. Ten. Ten. Trzy wyrzucam. Rewolwer wyrzucam. I mamy ile te rzeczy ją. Tak, pole ledą będą tutaj jak normalne.
No i widzicie, jaką, jakie mamy? Dobre, dobrze, dobrze. No i widzicie, statua nawet jest. A jest statuę muszę mi dać. Wiem, gdzie mogę statuę wziąć. No i statua jak najlepiej, czyli... No tutaj. O, pięknie. I takim momentem będę kończyć to wideo. Wiem, bardzo przepraszam. Jest bardzo małe. Wiem, ile przejechaliśmy. osiem tysięcy na dziesięć tysięcy metrów. E, za chwilę koniec. Przepraszam, ale napiszcie mi w komentarzach. Czemu nie mogę robić takie długie wideo? Max trzynaście, trzynaście minut mogę zrobić. To jest bardzo dziwne. Przepraszam. Ale nie wiem, czemu ja nie mogę dłużej. Nie mogę. Widzicie, jakie jest piękne to jest. Wow, przecież drip, drip. Napiszcie w komentarzach, będzie mi do, bardzo dobrze. No będzie, będzie mi się podobać, jeśli takie duże. On zbierze, nie mam kilofa. Zbieraj. No. Jeszcze raz przepraszam, ale nie mogę długie wideo zrobić. Nie wiem czemu, nie wiem. No nie wiem. A, zrobię jeszcze taką medical. Tutaj jedną rzecz, nie wiem. Położę sobie jeszcze jedną. Zrobię jedno z... No, opa. Tak. I mamy, widzicie, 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 jaki drip drip. Ile złota tutaj leży, ile tutaj leży trochę, tutaj amunicja, tutaj przewód, kilka statuł, bandyci sobie leżą, zginęli. E, tutaj kolejne, tutaj jakieś, mm, jakieś malarstwo, tutaj węgiel, tutaj też, tutaj gazetka, tutaj ammo, tutaj kolejne malarstwo. I chyba na koniec. Jeśli wam się spodobało, to wiecie co robić. Dawajcie subiki, lajki i komentarze. A, no i potem kto wygrał? Nie, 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 przepraszam. Było dwie osoby, które napisali komentarz, dali lajka i subika. No i żeby podziękować wam, musicie napisać pod to, pod to wideo, jak, jaki macie nickname. Koniec. Koniec. Wszystkim dziękuję. Miłego oglądania. Życzyłem wszystkim nara. Pepero.